Teraz przeprowadzimy doświadczenia dwa dotyczące trawienia węglowodanów złożonych. W jednym wykażemy właściwości amylolityczne śliny, czyli obecność w niej enzymu trawiącego, hydrolizującego węglowodan złożony skrobie. Podobnie amylaza ślinowa może, ten enzym amylaza ślinowa, inaczej zwany ptialiną, może także trawić węglowodan złożony występujący w produktach zwierzęcych, czyli glikogen. Ale generalnie tego glikogenu w produktach zwierzęcych jest niewiele, natomiast zdecydowanie więcej w produktach roślinnych jest skrobi. Dlatego przygotujemy mieszaninę trawienną zawierającą skrobię i ślinę, czyli najpierw musimy wyprodukować ślinę. Łukasz pobiera partiami niewielką ilość wody do buzi i płucze jamę ustną, tak żeby zebrać ślinę wydzielaną przez gruczoły ślinowe. Duże gruczoły ślinowe, czyli ślinianki przyuszne, podżuchwowe, podjęzykowe, a także drobne, malutkie takie gruczoły zlokalizowane w błonie śluzowej jamy ustnej, podniebienia, policzków, języka. Około 600 takich malutkich gruczołów się znajduje. Także ślina jest mieszaniną właśnie wydzielin i dużych gruczołów ślinowych, zwanych śliniankami, i tych malutkich. Ślina, tak jak powiedziałam, zawiera amylazę ślinową, inaczej mówiąc alfa-amylazę ślinową, czyli enzym należący do podklasy glikozydaz, klasy hydrolaz, czyli będzie katalizowała reakcję hydrolizy wiązań glikozydowych łączących cząsteczki glukozy w tym długim łańcuchu, rozgałęzionym nawet, występują, czy budują, jaki ma skrobia. W skrobi to wiązanie alfa 1,4 glikozydowe w tym liniowej części cząsteczki, natomiast w tych bocznych fragmentach cząsteczki glukozy są połączone wiązaniami 1,6 czy alfa 1,6 glikozydowymi i o ile alfa-amylaza ślinowa jest w stanie rozłożyć, zhydrolizować te wiązania 1,4 alfa-glikozydowe, tak tych wiązań 1,6 nie jest w stanie strawić. Nie jest także w stanie strawić alfa-amylaza ślinowa tego wiązania 1,4 alfa-glikozydowego w cząsteczce maltozy, czyli cząsteczce składającej się z dwóch cząsteczek glukozy. Dlatego końcowymi produktami trawienia skrobi i glikogenu przez właśnie alfa-amylazę ślinową jest maltoza głównie, ale także izomaltoza, czyli taka cząsteczka, gdzie właśnie występuje pomiędzy dwiema cząsteczkami glukozy wiązanie 1,6 alfa glikozydowe. Proces trawienia skrobi przebiega etapami, także te etapy możemy śledzić, bowiem ten długi łańcuch jeszcze z tymi bocznymi odgałęzieniami skrobi jest rozcinany, można powiedzieć, jak nożyczkami, czyli trawiony do krótszych fragmentów zwanych dekstrynami. Obecność dekstryn, a także samej skrobi możemy wykazać, przeprowadzając reakcję barwną z jodem zawartym w płynie Lugola. Dekstryny w zależności od długości tworzą związki kompleksowe o różnym zabarwieniu, innym niż barwa takiego związku kompleksowego utworzonego przez skrobię i jod z płynu Lugola. Natomiast końcowe produkty trawienia, maltoza, izomaltoza, już takich związków barwnych z jodem pochodzącym z płynu Lugola nie tworzy. I tę reakcję z płynem Lugola wykorzystamy do śledzenia procesu trawienia skrobi, a zatem wykazania właściwości amylolitycznych śliny. Łukasz, bardzo proszę, przygotuj dwie probówki. W jednej powinna się znaleźć około 3-4 ml skrobi, roztworu skrobi, czyli mąki ziemniaczanej, prawda, zagotowanej, czy jest to taki roztwór podobny do krochmalu, czy do kisielu bez owoców. Do drugiej probówki natomiast opisanej proszę, żebyś odpipetował parę mililitrów, 2 ml, 2-3 ml śliny i wstawił na 3 do 5 minut do łaźni wodnej, tak żeby te dwa składniki mieszaniny trawiennej uzyskały temperaturę 37 stopni, czyli taką temperaturę, jaka panuje w jamie ustnej. Po tych 5 minutach, kiedy nasze substraty <laughs> mieszaniny trawiennej uzyskały temperaturę 37 stopni, za chwileczkę przygotujemy mieszaninę trawienną i będziemy co 30 sekund pobierać, co 30 sekund pobierać Około 2 kropli takiej mieszaniny do dołka, do zagłębienia w płytce porcelanowej, a następnie dodawać do tej mieszaniny trawiennej płyn Lugola. Wstawiać z powrotem mieszaninę trawienną do łaźni wodnej, ale podobny efekt możemy uzyskać, trzymając probówkę w ręce, bo też ma właśnie taką temperaturę 37 stopni. Żebyśmy mogli porównać temperaturę, przepraszam, żebyśmy mogli porównać zabarwienie tego kompleksu skrobi z jodem w płynie Lugola, wykonamy najpierw taką barwną reakcję samej skrobi z płynem Lugola, a następnie Łukasz przygotuje mieszaninę trawienną, czyli zmiesza te dwa roztwory skrobi i śliny i będzie, tak jak powiedziałam, pobierał co 30 sekund takie krople, dwie krople mieszaniny. Ważne jest, żeby pierwszą taką porcję mieszaniny trawiennej pobrać w punkcie 0, czyli praktycznie natychmiast po wymieszaniu. Bardzo szybko wymieszać ślinę i skrobię, ponieważ czasami zdarza się tak, że tego enzymu w ślinie jest bardzo dużo i reakcja trawienia zachodzi bardzo szybko i nie jesteśmy w stanie wtedy prześledzić wszystkich etapów trawienia tych różnych zabarwień pochodzących z dekstryn o różnej długości łańcucha. Także proszę, Łukasz, dodaj najpierw ze dwie krople samej skrobi do pierwszego zagłębienia w płytce porcelanowej i następnie 2-3 krople płynu Lugola. Zobaczymy, jak zabarwiony jest kompleks skrobi z jodem, który znajduje się właśnie w płynie Lugola. I teraz proszę, przygotuj mieszaninę trawienną, czyli dodaj ślinę do skrobi i bardzo szybko wymieszaj pipetką, w której znajduje się ślina, którą dodajesz ślinę, te dwa roztwory i pobierz proszę też dwie takie krople mieszaniny do kolejnego zagłębienia. I trzymaj może proszę tą probówkę z mieszaniną w ręce, jeżeli możesz, tak żeby cały czas ta temperatura była właśnie te 37 stopni.
Przed pobraniem kolejnej porcji mieszaniny, tak jak to zrobił Łukasz, należy troszeczkę tą mieszaninę wymieszać i pobrać dwie krople do następnego zagłębienia, dodać 2-3 krople płynu Lugola, obserwować, jakie zabarwienie ma ten produkt reakcji jodu z węglowodanem znajdującym się w mieszaninie, czy to skrobią, czy już produktem częściowego jej trawienia. Także skrobia barwi się z jodem na granatowo, wyraźny taki granatowy kolor, natomiast kolejne związki, które powstają z trawienia skrobi, mają już inne zabarwienie. Czy widać te różnice?
Jak widać,
Czyli jakie to są kolory?
od ciemno-granatowego poprzez brązowy aż do takiego koloru lekko brązowego jak płyn Lugola.
No właśnie, to jeszcze powinniśmy uzyskać wcześniej przed tym brązowym kolorem kolor fioletowy, bo te najdłuższe dekstryny powstające z trawienia skrobi tworzą takie właśnie kompleksy o barwie fioletowej, krótsze, czyli powstające w miarę procesu trawienia, tworzą takie kompleksy o zabarwieniu ceglasto-brązowym, takim ceglastym później. Natomiast w miarę właśnie dalszego trawienia to zabarwienie staje się coraz jaśniejsze, także końcowe produkty trawienia, maltoza i izomaltoza, nie tworzą już związków barwnych, w związku z tym powinniśmy uzyskać kolor podobny do koloru płynu Lugola, rozcieńczonego płynu Lugola. Czyli taki jasno-żółty, jasno-pomarańczowy, w zależności od stężenia tego płynu.
Się nie zmienia barwa.
Ten moment nie zmienia się, tak?
Już się nie zmienia.
Czyli w tym momencie uzyskaliśmy tak zwany punkt achromowy, czyli to jest czas, po którym dojdzie do całkowitego, możliwego przez rozłożenia skrobi przez amylazę ślinową, czyli do uzyskania maltozy i izomaltozy jako tych końcowych produktów trawienia skrobi. Uzyskując ten moment, wykazaliśmy po pierwsze właściwości amylolityczne śliny, czyli zdolność śliny do trawienia węglowodanów złożonych i prześledziliśmy poszczególne etapy tego procesu dzięki tworzeniu tych kompleksów z jodem o różnym zabarwieniu. W pierwszym ćwiczeniu Łukasz wykazał właściwości amylolityczne śliny, czyli obecność w niej enzymu alfa-amylazy ślinowej, enzymu, który trawił skrobie do maltozy i izomaltozy, i do tego wykorzystał reakcję z płynem Lugola. Podobną reakcję wykorzystamy w drugim ćwiczeniu, w którym na przykładzie alfa-amylazy ślinowej zbadamy wpływ temperatury na przebieg reakcji trawienia skrobi i tym samym porównując przebieg tej reakcji w trzech temperaturach 0, 37 i 100 stopni. I porównując później, przeprowadzając po zakończeniu reakcji trawienia tą reakcję z płynem Lugola, obserwując zabarwienie mieszaniny, określimy, czy zawiera ona nierozłożoną skrobię, czy też zawiera produkty częściowego rozkładu, częściowego strawienia skrobi, czy też nie zawiera może już tych produktów, które tworzą barwne kompleksy z jodem, czyli zawiera już tylko maltozę i izomaltozę, bo te nie tworzą takich właśnie barwnych związków. Przygotowaliśmy już wcześniej skrobie, roztwory skrobi w tych właśnie temperaturach, czyli w temperaturze 0 stopni. Taką probówkę ze skrobią umieściliśmy w łaźni lodowej, czyli w naczyniu z lodem umieszczonym w lodówce. Podobnie w tej łaźni lodowej znajdowała się probówka ze śliną. Dzięki temu, że dość długo, no, około 15-20 minut te roztwory znajdowały się w łaźni lodowej, mają one temperaturę 0 stopni i po zmieszaniu śliny ze skrobią i ponownym wstawieniu probówki do łaźni wodnej, do lodówki, będziemy mogli prowadzić reakcję trawienia właśnie w temperaturze 0 stopni. Mamy też przygotowane dwie probówki ze skrobią, które znajdują się w łaźni wodnej, czyli ten roztwór skrobi ma temperaturę 37 stopni. W łaźni wodnej znajduje się także probówka ze śliną, także ta druga próbka śliny, podobnie jak skrobia, ma temperaturę 37 stopni. I teraz poproszę Łukasz, żebyś podobną mieszaninę trawienną przygotował właśnie przy użyciu roztworu skrobi i śliny w temperaturze 37 stopni i tą probówkę z mieszaniną trawienną po wymieszaniu bardzo dokładnym odstawił do łaźni wodnej. Trzecia próbka powinna tutaj reakcja zachodzić w temperaturze 100 stopni, czyli musielibyśmy tutaj taką próbę gotować. No ale żeby uniknąć narażenia na działanie wysokiej temperatury, to przygotowaliśmy wcześniej ślinę i taką przygotowaną śliną, czyli taką, która działała temperatura 100 stopni, zadziałamy na roztwór skrobi. Także trzecią mieszaninę proszę Łukasz, abyś przygotował właśnie ze skrobi, która ma roztworu skrobi, który ma temperaturę 37 stopni i dodał ślinę przygotowaną i odstawił po wymieszaniu tę próbkę, probówkę zawierającą taką mieszaninę do łaźni wodnej w temperaturze 37 stopni. Ponieważ ta mieszanina zawiera ślinę przygotowaną, czyli poddaną działaniu temperatury 100 stopni, to w ten sposób jakby imitujemy przebieg reakcji w temperaturze 100 stopni. Mieszaniny trawienne, reakcje będą się znajdowały w tych łaźniach, w łaźni lodowej, w lodówce i w łaźni wodnej przez 10 minut. Przez ten czas będzie zachodziła reakcja trawienia i po 10 minutach wyjmiemy probówki, z łaźni wodnej, z łaźni lodowej i do tych mieszanin Łukasz doda kilka kropli płynu Lugola, żeby wykazać obecność bądź to skrobi, bo wiemy, że barwi się z płynem Lugola na granatowo, bądź to przejściowych produktów trawienia, które tworzą barwne kompleksy z jodem o zabarwieniu fioletowym albo takim ceglasto-brązowym, bądź możemy wykazać brak zabarwienia, czyli obecność już końcowych produktów trawienia skrobi, maltozy i izomaltozy, które nie tworzą takich barwnych kompleksów. W zależności od zabarwienia mieszaniny, od tego, czy będzie zawierała skrobie, czy będzie zawierała przejściowe produkty trawienia, czy będzie zawierała wreszcie końcowe produkty trawienia skrobi przez ten enzym, określimy aktywność enzymu w tych trzech temperaturach i porównując tę aktywność, oczywiście tutaj określimy to w sposób tylko jakościowy, nie będziemy żadnych pomiarów wykonywać, stwierdzimy, w której temperaturze reakcja trawienia skrobi zachodzi w sposób optymalny. Minęło 10 minut, kiedy zachodziła reakcja trawienia w różnych warunkach temperaturowych i proszę, Łukasz, o wyjęcie probówek z łaźni wodnej. Jedna z nich zawiera ślinę nieprzegotowaną, czyli reakcja zachodziła w temperaturze 37 stopni, druga ślinę przegotowaną, czyli tak jakby reakcja zachodziła w temperaturze 0 stopni i 100 stopni, przepraszam. I trzecia probówka to ta mieszanina, w której reakcja zachodziła w temperaturze 0 stopni, bo probówka znajdowała się w łaźni lodowej, w lodówce, także rzeczywiście ta niska temperatura została zachowana, tak żeby znacząco obniżyć temperaturę reakcji. I do trzech probówek zawierających te mieszaniny trawienne proszę, Łukasz, żebyś dodał po kilka kropli płynu Lugola i wymieszał zawartość probówki każdej z tych trzech probówek. I po wymieszaniu będziemy obserwować zabarwienie mieszanin trawiennych.
No i zacznijmy może od 0 stopni. Mieszanina ma zabarwienie fioletowe. 37 stopni, brak zabarwienia. I ostatnia próbka, gdzie zastosowana została ślina przygotowana, czy tak jakby reakcja zachodziła w 100 stopniach, mieszanina ma zabarwienie granatowe. Czyli widzimy, że różnią się te probówki zabarwieniem. Zabarwienie granatowe świadczy o obecności skrobi, czyli tutaj w tej probówce nie zachodziło trawienie skrobi. Skrobia nie została strawiona przez enzym. Zabarwienie fioletowe świadczy o obecności produktów częściowego strawienia skrobi, czyli dekstryn, tych o najdłuższym łańcuchu. Natomiast brak zabarwienia mieszaniny trawiennej z płynem Lugola świadczy o tym, że nie ma tutaj ani skrobi, ani produktów częściowego rozkładu, a zatem w probówce może się znajdować maltoza, izomaltoza, czyli te końcowe produkty trawienia skrobi przez alfa-amylazę ślinową. A zatem możemy powiedzieć, że w tej próbie, gdzie reakcja zachodziła w temperaturze 0 stopni, zabarwienie mieszaniny po dodaniu płynu Lugola jest fioletowe, nastąpiła reakcja częściowego strawienia skrobi. Tam, gdzie reakcja zachodziła w temperaturze 37 stopni, zaszedł całkowity rozkład skrobi przez alfa-amylazę ślinową, czyli do maltozy, izomaltozy. Natomiast w probówce, w której mieszanina zawierała ślinę przygotowaną, poddaną działaniu temperatury 100 stopni, czyli imitowaliśmy przebieg reakcji w temperaturze 100 stopni. Mieszanina była granatowa, czyli zawierała skrobię, czyli nie zaszedł proces trawienia skrobi. Na tej podstawie możemy stwierdzić różnicę w aktywności enzymu znajdującego się w ślinie, który trawi skrobię alfa-amylazy ślinowej, czyli w temperaturze 0 stopni ten enzym wykazywał niewielką aktywność, doszło do częściowego tylko niewielkiego strawienia skrobi w niewielkim stopniu.
W temperaturze 37 stopni doszło do całkowitego rozkładu, do maltozy, izomaltozy, a zatem tutaj był enzym bardzo aktywny. Natomiast w temperaturze 100 stopni, gdzie znajdowała się skrobia, zabarwienie granatowe, enzym nie był aktywny, nie doszło nawet do minimalnego strawienia skrobi. Skąd te różnice w aktywności? Znaczy w zasadzie może najpierw powiem, że możemy jakby wyciągnąć wniosek, że tą optymalną temperaturą jest temperatura 37 stopni, bo w tej tutaj zaszła reakcja całkowitego strawienia skrobi do maltozy, izomaltozy. Natomiast w niższej temperaturze 0 stopni, tylko częściowy rozkład, mniejsza aktywność enzymu wynika z wpływu niskiej temperatury na szybkość reakcji. Mimo obecności enzymu obniżenie temperatury spowodowało zmniejszenie szybkości reakcji. W związku z tym nastąpił tylko częściowy rozkład skrobi, częściowe strawienie skrobi, hydroliza do tych najdłuższych dekstryn barwiących się na fioletowo z jodem pochodzącym z płynu Lugola. Natomiast dlaczego nie nastąpiło strawienie skrobi w tej probówce, gdzie znajdowała się ślina przegotowana, czy tak jakby reakcja zachodziła w temperaturze 100 stopni? Enzymy to białka, a białka pod wpływem wysokiej temperatury ulegają denaturacji i enzym, białko enzymatyczne zdenaturowane traci swoje właściwości katalityczne. Przestaje być już enzymem, nie może katalizować reakcji hydrolitycznego rozkładu wiązań glikozydowych, w tym przypadku znajdujących się w skrobi, a zatem brak jest aktywności i stąd to granatowe zabarwienie, brak aktywności enzymu, obecna skrobia w mieszaninie, mimo zawartości w niej śliny, ale śliny przygotowanej. Podobne dwa ćwiczenia można wykonać stosując sok trzustkowy. Sok trzustkowy również zawiera amylazę, amylazę trzustkową o bardzo podobnych właściwościach jak amylaza ślinowa, czyli też można przeprowadzić reakcję stopniowego trawienia i wykazywania produktów trawienia przy pomocy płynu Lugola, czy też analogiczne ćwiczenie w którym można wykazać na przykładzie właśnie amylazy trzustkowej wpływ temperatury na szybkość reakcji, na przebieg reakcji trawienia i wyznaczyć tą optymalną temperaturę dla działania enzymów. Nie robimy tego dla wszystkich enzymów trawiennych występujących w soku żołądkowym, trzustkowym, ślinie. Zrobiliśmy to na przykładzie tylko śliny, bowiem warunki temperaturowe we wszystkich odcinkach przewodu pokarmowego są podobne. W związku z tym należy oczekiwać podobnych wyników doświadczenia jak w przypadku śliny, co przed chwilką pokazał Łukasz.